Elie Wiesel mówi tak. Przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść, lecz obojętność. Przeciwieństwem sztuki nie jest brzydota, lecz obojętność. Przeciwieństwem wiary nie jest herezja, lecz obojętność. A przeciwieństwem życia nie jest śmierć, lecz obojętność. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobna myśl. Zobaczcie, co ten człowiek tutaj robi. On mówi tak, przeciwieństwem miłości nie jest nienawiść. Dlaczego? Dlatego, że nienawiść to jeszcze jakaś emocja, to jeszcze coś, co pokazuje, że nam zależy. Przeciwieństwem miłości jest obojętność, czyli sytuacja, kiedy machamy ręką, kiedy mówimy nie, nie, to już w ogóle nie ma co zbierać, nic nie jest tutaj warte mojego bycia, mojej troski. Nie ma już emocji, nie ma już nic. Obojętność jest czymś, co jest najstraszniejsze w tej sytuacji. Dlaczego przeciwieństwem sztuki nie jest brzydota, ale obojętność? Dlatego, że sztuka umiera wtedy, kiedy nie budzi żadnych emocji. Coś może być brzydkie, ale możemy wobec tego przejść obojętnie. Mówi się, że bloki z wielkiej płyty są brzydkie, przechodzimy od nich, obok nich obojętnie. To nie jest sztuka. Ta obojętność jest przeciwieństwem, dlatego że to jest sytuacja, w której to coś, co powinno budzić emocje, co powinno zmuszać do myślenia, już nie działa.